Nagrodę w tej kategorii wręczy człowiek, który na co dzień, całkiem nieźle trzeba przyznać, zarządza swoją ponad 20-tysięczną drużyną. Prezes zarządu PKN Orlen, pan Jacek Krawiec.
Dobry wieczór Państwu. Myślę, że się ze mną wszyscy zgodzą, że to nie tylko Liga Światowa, ale wręcz klasa światowa. I poziom imprez, jakich doczekaliśmy się w Polsce, wyniki sportowe, ale też wspaniali kibice w tej dyscyplinie sportu plasują nas zdecydowanie w ścisłej czołówce światowej. Jestem niezwykle dumny, że od zeszłego roku również PKN Orlen może współtworzyć potęgę tej dyscypliny sportowej i liczę na dalsze sukcesy. Panie i panowie, Drużyna Roku 2012 w Polsce, drużyna polskich siatkarzy pod przewodnictwem Andrei Anastasiego.
Zapraszamy do nas bardzo gorąco przedstawicieli, którzy są dzisiaj z nami. To kapitan drużyny Marcin Możdżonek, Michał Kubiak, Krzysztof Ignaczak, Paweł Zatorski, no i oczywiście
Michał Kubiak, Michał Ruciak, no i oczywiście trener Andrea Anastasi. Zapraszamy panowie. To będzie długie wejście na scenę, proszę państwa, ale ci panowie...
I niedługo nie będzie mnie w ogóle widać, także muszę jeszcze coś powiedzieć. Proszę Państwa, pomysł sponsorowania siatkówki przez PKN Orlen zrodził się na balu Mistrzów Sportu rok temu, w późnych godzinach.
Bal Mistrzów Sportu po raz kolejny był inspirujący, jak się okazało.
zapraszamy panowie gorąco.
Kapitanie, panowie, ten mikrofon ma regulację. Nie mamy Jerzego Dudka dzisiaj, ale chyba byśmy i tak nie wyregulowali. Bardzo proszę.
Dobry wieczór Państwu.
Najbardziej zagraniczny mikrofon, proszę państwa, podczas plebiscytowej gali.
Grazie, Andrea, grazie. Bardzo dziękuję wszystkim miłośnikom sportu, którzy docenili wysiłek trenera, całego sztabu osób działających przy nas, odpowiedzialnych za sprawne funkcjonowanie tego skomplikowanego organizmu, jakim jest reprezentacja i oczywiście nas, siatkarzy. Często się mówi, że siatkówka jest najbardziej zespołowa ze wszystkich zespołowych dyscyplin i według mnie odnosi się to nie tylko do trenera, do nas samych siatkarzy, ale do wszystkich, którzy są wokół nas, jak choćby i prezesa Krawca, dzięki którym siatkówka już w ostatnim pięcioleciu dominuje w tym jakże prestiżowym konkursie przeglądu sportowego i telewizji polskiej. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy, gratulujemy.
Dziękujemy bardzo pięknie.
Mr. Anastasi, could you tell us a few words about your new profession?
I can't, every time you have to speak in English, I'm sorry. Dziękuję bardzo. I am really glad to be the coach.
In English.
Yes. <laughs>
For sure.
To be the coach of this team and proud to work with the federation, with these guys. Really, I have no word every time because I think that these guys have a great heart, and for me, is the best things. Thank you so much.
Trener Anastasi, proszę Państwa, rozpoczął od tego, że Polki są najpiękniejszymi kobietami na świecie. Bardzo dziękujemy, a on czuje się w Polsce świetnie i ma nadzieję tutaj długo zostać.
No i jaką ma fantastyczną drużynę. Drużynę roku, przypomnijmy, warto o tym pamiętać. A my zaglądamy na moment na naszą wirtualną bieżnię po to, by zobaczyć, jak teraz przedstawia się tam sytuacja i jak Państwo głosują.
No i mam nadzieję, że to nie jest pomyłka, bo niewiele się tutaj zmieniło. Cały czas liderem jest Tomasz Majewski, tuż za nim Justyna Kowalczyk, która dzisiaj według wszystkich zapewniła sobie czwarty triumf w cyklu Tour de Ski. Adrian Zieliński to jest drugi po Tomaszu Majewskim złoty medalista Igrzysk Olimpijskich w Londynie. Kolejne miejsca układają się tak, jak Państwo widzą, ale będziemy to powtarzać do znudzenia, do momentu, kiedy zamkniemy głosowanie SMS-owe. To wszystko jeszcze może się zmienić, ale z taką przewagą to jak dzisiaj przewaga Justyny Kowalczyk nad Teresą Johaug, prawda?
Nie mów hop, nie mów hop.
A, zobaczymy. No to zobaczymy.
Naprawdę wszystko się może zmienić, wszystko zależy od
Dobrze.